Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Fachowej porady udzieli lekarz weterynarii Adam Cyniak. Program poprowadzi Karolina Bast-Kolasa.
Wielokrotnie podczas naszych spotkań z Adamem opowiadaliśmy o cechach poszczególnych ras psów oraz kotów. Różne rasy mają nie tylko zróżnicowane skłonności do zachorowań, ale także zróżnicowane charaktery i wymagania. Dlatego postanowiłam przybliżyć podczas niektórych naszych audycji te specyficzne cechy, żeby może ułatwić przyszłym właścicielom trafny wybór nowego członka rodziny. Korzystając z okazji, że Adam jest na szkoleniu, dziś wraz z moim gościem specjalnym przybliżymy Wam rasę Pon, czyli polski owczarek nizinny.
Mam na imię Beata, nazywam się Nowak. Mam fantastycznego pona z fantastycznej hodowli od Beaty Klawińskiej z Bydgoszczy.
Wyjaśnię jeszcze wszystkim, dlaczego Pon w pierwszej kolejności wpadł na listę ras, o których będziemy rozmawiać. Otóż rasa ta nie jest tak bardzo popularna jak Yorki czy Huskie, a i ja zalety tej rasy odkryłam bardzo niedawno, jako że mój osobisty pies, choć ze schroniska, ma niemałą domieszkę krwi psa właśnie tej rasy i rzeczywiście są zaskakująco fantastycznymi towarzyszami, chociaż wymagają sporo uwagi. Na pierwszy rzut oka widać, że pon to psiak z długim, puchatym włosem. Zacznijmy zatem od pielęgnacji. Czego możemy się spodziewać, biorąc na towarzysza życia polskiego owczarka nizinnego?
No na pewno częstego czesania, kąpania, wydłubywania patyczków i innych kosodrzewin z włosów. Są właściciele psów, którzy sami to ogarniają. No ja ze względu na zdrowotne przypadłości posiłkuję się co trzy tygodnie niestety, co trzy tygodnie chodzimy do gromera.
Wizyta u groomera. Jaki to jest koszt?
Jaki to jest koszt? No nie mały, bo co trzy tygodnie trzeba wydać trzysta złotych.
A i tak dodatkowo trzeba psiaka codziennie czesać.
Ale oczywiście czesać w moim wypadku to jest za dużo powiedziane. Ja go generalnie przeczesuję. No po spacerze, wiadomo, teraz jest okres kleszczy, tych gadów wstrętnych, więc staram się go po każdym spacerze gdzieś przeczesać przed domem. Tak, ale codziennie trzeba, trzeba jednak ten włos przeczesać. No nie mówiąc o tym, że pupę, nogi, pysk też to jeszcze gdzieś tam staramy się umyć do następnej wizyty, prawda? Jest to włos, długi włos, więc on No wymaga szczególnej pielęgnacji, naprawdę.
Skoro mówimy o sierści, to jeszcze jedna ważna informacja dla potencjalnych właścicieli. Czy taki pies linieje w domu?
Nie, to są włosy. Na pewno nie jest to tak mocno widoczne jak przy sierści. Ten włos jak gdyby zachowuje się tak ludzki. Przy czesaniu oczywiście wylatuje. No nie mówię, że gdzieś tam się nie zdarzy w domu jakiś kłaczek jego, ale nie, nie mamy włosów gdzieś tam na kanapie, w samochodzie, gdzieś na ciuchach. Nie, nie mamy czegoś takiego.
Przejdźmy zatem do charakteru pona, bo są to psy pozytywne i niezwykłe. Wydawać by się mogło, że kanapowe ciaputki, a jednak są to psy pasterskie i potrzebują bardzo dużo świeżego powietrza.
Tak, to prawda. Mój Miłek, Miłoszek sporo z nami i podróżuje, i, i chodzi na spacery. No musi się wybiegać taką naleciałością, tak jak pani powiedziała, że to jest pasterski pies. Taki przykład. Jak idziemy na przykład na Chorwację i dwie osoby się kąpią, a dwie osoby są na plaży, to tak nie może być. Robimy wszystko wszyscy razem, bo on nie wie, co on w tym momencie ma robić i którą osobę pilnować. Także tak zagarnia nas, zagarnia zawsze.
Jest to też pies, który najszczęśliwszy i najspokojniejszy będzie tylko wtedy, kiedy wszyscy domownicy są razem i nie przepada, kiedy ktoś z domu wychodzi.
Tak, w kupie siła, dokładnie. Jeśli chodzi o spacery, to naprawdę jest wyspacerowany porządnie. To znaczy tak, no nie ukrywam, że poranny spacer nie jest zbyt długim spacerem, bo się spieszę do pracy, wie pani jak to jest. To myślę, że tak koło dwudziestu, no skrajnie piętnaście minut mu poświęcam rano na załatwienie się. Myślę, że to też jest kwestia przyzwyczajenia. On też wpada w ten mój rytm, prawda? Więc on wie, co on w danym momencie musi zrobić. Po południu to są nasze spacery. No to już wtedy, wie pani, w zależności od czasu, co człowiek ma do, do roboty, nie wiem, w domu, no to wtedy już takie półtorej godziny myślę, że przełazimy. No i wieczorem spacer, ale to też jest taki spacerek już, no latem wiadomo, inaczej się to odbywa, zimą to jest też raczej krótszy spacer, taki półgodzinny, dajmy na to.
Jeśli na wstępie trudno Wam sobie wyobrazić, że psu należy poświęcić minimum dwie, dwie i pół godziny na sam spacer i do tego jeszcze codzienne czesanie, to jednak powinien wybrać mniej wymagającą rasę, na przykład chihuahua czy mopsa, którym wystarczy piętnaście minut dziennie spaceru i to też pod warunkiem, że nie pada, bo takie psiaki nie lubią moknąć. Co do pona, dlatego trzeba mieć bardzo dużo czasu.
<laughs> No właśnie. Jeśli się ktoś będzie decydował na, na pona, no to myślę, że musi wziąć to pod uwagę.
Charakteru. Mhm. A jakie charaktery mają pony?
Hmm.
Uparciuch i mocno gadający na wszystko, na wszystkich, ale przyjaźnie. To nie jest tak, że on szczeka z jakąś taką zawiścią. Ale wystarczy, że ktoś obok ogródka przechodzi, no już, już szczeka, już lata, cuduje, kombinuje. Jest mocno przy, taki przytulas z niego. Bardzo lubi wszystkich ludzi i wszystkie zwierzęta. Nigdy nie miałam jakiejś takiej akcji pod tytułem gdzieś na spacerze, żeby był agresywny do kogoś lub do psa lub do człowieka. Nie każdy może sobie tego życzyć, ale lubi podchodzić do ludzi, żeby zwrócili na niego uwagę, tudzież gdzieś go pogłaskali chociaż za uchem. No taki jest, no.
Z natury psy zupełnie nieagresywne.
Absolutnie nie. No nie. Naprawdę. Bardzo fajne, sympatyczne takie, czy kot, czy ptaszek gdzieś przeleci, nie wiem, jeż na działce, nie ma jakiejś agresji, naprawdę nie. Przyjazne wszystkim.
Dla kogo jest to pies, czyli rodzina idealna dla pona?
No kurczę, no ja jestem idealną rodziną dla Pona, <laughs> ale myślę, że doskonale Pon również w rodzinie się znajdzie z dziećmi. No oczywiście trzeba mieć wszystko pod kontrolą, prawda? Myślę, że z całego serca rodzina, tylko też taka rodzina, która lubi się ruszać.
Korzystając z okazji, że wspomniałaś, że podróżujesz rodzinnie z psem, to dopytam cię w kontekście zbliżających się wakacji i urlopów, jak ty podróżujesz z psem?
Cóż, no, no przede wszystkim trzeba było Miłoszowi wyrobić paszport, ale już tak byłam ugadana z hodowlą, że zamiast książeczki zdrowia wyrobiła mi od razu kobitka paszport, dlatego że Miłosz był u nas od czerwca, a my w lipcu już wyjeżdżaliśmy do Chorwacji. Jak go pakuję, tak?
Mhm.
<laughs> No oczywiście szampony, odżywki, bo mój pies uwielbia spędzać z nami czas również w, w morzu. Świetnie daje sobie radę, mamy ponton morski z, z silnikiem, więc jest to ulubiona jego forma zabawy w Chorwacji, tak sobie myślę.
I tu tylko wtrącę, że znowu uwielbienie dla wody, a także czasem niestety błota, to nie jest cecha osobnicza Miłosza, ale w ogóle psy tej rasy lubią być mokre i lubią pływać, co w połączeniu z tą długą sierścią nie ułatwia właścicielom życia. Ale to, że psiaki pływają, nie oznacza, że nie należy zadbać o ich bezpieczeństwo w wodzie.
Oczywiście kapoczek. Mimo że pies doskonale pływa, trzeba wziąć też pod uwagę to, że, że są fale, że może się zakrztusić.
No ten kapok jest no, naprawdę bardzo, bardzo potrzebną rzeczą w takich podróżach. Na pewno jeśli jesteśmy w ciepłym kraju, nie wychodzimy w same południe z nim gdzieś na asfalt. Jeśli wychodzimy z nim na spacer, zawsze mamy specjalny baniaczek z takim podajnikiem na wodę. Paszport w kieszeń, wszystkie badania, trzeba zawsze pamiętać o tych badaniach, żeby ich nie przegapić, bo jak się przegapi, to znowu ten, tam jest jakiś taki termin, który nie wolno przegapić, dlatego że później można wyjechać z psem za jakieś dwa tygodnie dopiero, bo ta szczepionka jak gdyby musi tam działać. No i cóż, pakujemy go w samochód.
A w samym samochodzie jak podróżuje?
Oczywiście, że jeździ z tyłu. Oczywiście, że pas musi być obowiązkowo i wtedy obowiązkowo, mimo że to jest pon i raczej pony chodzą w obróżkach, Miłek w tym momencie na czas podróży ma założone szelki.
Ciepłe kraje ciepłymi krajami, ale i w Polsce bywa, że jest latem upiornie gorąco. A polskie owczarki nizinne mają rzeczywiście ten włos bardzo gęsty. Bywają takie pomysły, żeby pona ostrzyc. Ale czy to są pomysły słuszne?
Cóż, jak się decydujesz na taką rasę, na poniastego, który tego kudła ma naprawdę raz, że długi, to i gęsty. Ja jestem przeciwniczką strzyżenia. Jak się decydujesz na takiego psa, no to dla urody też, nie? To ma to coś w sobie. Wiadomo, że pies jest dalej tym samym miłkiem, prawda? Mimo że jest króciutko obcięty. Ale no jak się decydujesz na takiego psa, no to myślisz o tej jego urodzie, prawda?
A ponadto ta gruba sierść stanowi izolator i zabezpieczenie psiaka zarówno przed chłodem, jak i przed gorącem. Co więcej, takie nagłe i drastyczne strzyżenie może przynieść katastrofalne skutki w postaci poparzenia słonecznego, kiedy tej sierści braknie do ochrony skóry. A jak w takim razie pona chłodzić latem?
Tak jak wspomniałam, nigdy w upały z psem nie, nie wychodzę w samo południe, żeby, nie wiem, pies oddychać nie mógł. Oczywiście zawsze jakieś maty chłodzące są w domu. Jak jesteśmy na plaży, pies zawsze leży na ręczniczku swoim, na macie chłodzącej i pod parasolem. Także no, w ten sposób gdzieś tam zapobiegamy przegrzaniu.
Mhm.
O. I, a, no i oczywiście łapki, tak, po spacerze nad morzem znowu pielęgnacja łap, to znaczy na pewno wypłukanie z piachu i na pewno posmarowanie albo witaminką A, albo specjalną wazelinką dla psa.
W kolejnych naszych spotkaniach oczywiście powróci Adam, ale i ja postaram się znaleźć osoby, które opowiedzą szczegółowo o innych rasach psów oraz kotów i cechach im właściwych. Dziś kłaniamy się nisko. Do usłyszenia.
Pies czy kot? Fretka czy chomik? Nasze domowe futrzaki wymagają naszej opieki. Zwierzę w eterze. Dowiedz się, jak dbać o swojego pupila w każdą środę o dwunastej piętnaście na antenie Radia R S C. Powtórka programu w niedzielę o osiemnastej piętnaście.
Zwierzę w eterze.